To jeszcze z takich pierdołowatych to ja chcę coś rzucić, bo była wielka spina, która nie ma sensu, ale wróćmy do tego, czyli straszne okulary Supermana. Słuchajcie, bo był po raz kolejny został James Gunn zapytany, ej, to nie głupie, że Superman ukrywa swoją tożsamość tylko za okularami. I jak bardzo szanuję Jamesa Gunna i zawsze mówię, że James Gunn czad, tym jeden raz się nie popisał, bo James Gunn stwierdził, no też mnie to wkurwiało, też mi to przeszkadzało, też uważałem, że to było zawsze głupie i w końcu dzwoniłem do Morrisona i mu mówię, ej, do Morrisona? Chyba do Morrisona, wydaje mi się. Mogę mylić scenarzystę.
Mhm.
Czy to było do Kinga? Jednego z tych dwóch. W każdym razie
Możliwe, że do Morrisona, bo Morrison wymyślił, że Clark Kent więcej niż tylko.
W zajebisty sposób tego.
Mhm.
właśnie, że okulary hipnotyzują. To jest pomysł Morrisona i Gunn powiedział, że się tym inspirował. Ja mam nadzieję, że to jest tylko headcanon Gunna, a nie, że zobaczymy w tym filmie specjalne hipnotyzerskie okulary, które się pojawią. Bo dla mnie ten wątek jest tak bardzo głupi, że ja już wolę ukrywanie jakby...
A wiesz co?
Już nie mówiąc o tym, i to o tym Gunn wspomina, że Davida Corensweta naprawdę zrobili tak, że jako Clark Kent wygląda zupełnie inaczej niż jak Superman. Jakby cała ta idea, której już nie pamiętam, kto to u kogo był ten cały wątek, że on, wiesz, się garbi, że zakłada za duży...
No u Morrisona właśnie.
U Morrisona, właśnie.
Tak.
Że no to w takim razie King musiał wymyślić hipnotyzerskie okulary, czy ktoś taki, nie?
Ale wiesz co,
Znaczy hipnotyzerskie okulary są z lat 50. To jest stary koncept. Tak samo jak to, że Superman lekko zniekształca swoją twarz, kiedy jest Clarkiem
Okej.
ale lepiej, wiesz co, w latach 80.
Kentem. Taki był też motyw.
już po kryzysie i to było jeszcze, o ile dobrze pamiętam, u Byrne'a, był ten wątek, że na niego był urok rzucony magiczny i dlatego jak zakładał okulary, to nikt go nie rozpoznawał.
Mhm.
I to było wątkiem przez długi, długi czas.
<laughs> Okej, było coś takiego faktycznie.
Stuprocentowo było tak i to było już u Byrne'a, to było już w tej, wiesz, nowej epoce Supermana, nie?
Mhm.
Jakby...
Nie, że tam lata srebrna era i tego typu rzeczy.
Ja pamiętam, że było kilka
Darujcie sobie, jakby wątek z... No.
No.
głupich wątków, jak na przykład Matrix, czyli ta Supergirl, która była shapeshifterem, pamiętasz, w latach 90.
Mhm. W latach 90. Ja.
Ona, w 90., przepraszam, ona się transformowała w Clarka Kenta,
I pojawiała obok.
Tak, i żeby razem się
żeby stali obok
Razem się pojawiali, tak.
pokazywali.
siebie i tak. Więc to był...
On jeszcze wtedy, on miał wtedy długie włosy, nie? I tego kucyk sobie robił.
Tak.
Nie, ale dajcie, darujcie sobie, please, jakby mam nadzieję, że to jest tylko takie pitu-pitu, jakby cała idea i Corenswet to idealnie w trailerach widać, to jest gość, który lekko się garbi, ma właśnie za duży garnitur, zupełnie inne uczesanie, jakby gdybym ja miał obok siebie Clarka Kenta, taką trochę życiową ofermę, która by wyglądała tak jak David Corenswet w tym filmie i miałbym obok Supermana, to ja bym nie skojarzył, że to jest ta sama osoba. Jakby nie pomyślałbym o tym. Jasne, gdybym znał jednego i drugiego, wiesz, tak jak Lois Lane, robił z nim wywiady i tak dalej, był jakby blisko tych dwóch osób, to okej. Natomiast w momencie, w którym po prostu na co dzień sobie funkcjonuje i wiesz, Clark jest tu, a Superman to gdzieś tam lata, to po tym, jak zrobili to z Corenswetem, ja bym prawdopodobnie nie skojarzył, że to jest ta sama osoba.
Dlaczego Clark Kent nie potrzebuje jakiegoś super rozwiniętego kamuflażu, żeby ukrywać, że jest Supermanem? Dlatego, że to, że Superman w ogóle ma swoją tajną
Tak.
To jest podstawa.
tożsamość, to jest nasza wiedza, jako że my czytamy komiksy.
Tak.
Z perspektywy świata przedstawionego w uniwersum DC, właściwie nikt nie ma powodu podejrzewać, że istnieje jakaś tajna tożsamość Supermana.
Nie nosi maski chłop, nie? To nie jest Spider-Man.
Dlaczego miałby mieć? Dlaczego człowiek, który jest absolutnie pod każdym względem idealny, miałby tworzyć sobie jakąś prywatną
Tak.
Tak, pracować w ogóle,
tożsamość?
No
chodzić, wiesz, dzień w dzień do pracy.
Po co?
jest taki wątek przecież, że Lex Luthor już jest umierający, bo to nie wiem, czy to był ten klon, czy ktokolwiek, ale się rozpada, jest na łożu śmierci i jego superkomputer wylicza w końcu mu, że
Oj, nie, nie, to nie był na łożu śmierci. On zlecił
Nie był na łożu śmierci, to wcześniej był.
no w każdym
Tak.
Tak, pamiętam ten motyw.
razie jest ten moment, że jego superkomputer wylicza mu, że Clark Kent to Superman i Luthor to odrzuca.
Oblicza Clark Kent.
Tak, tam było chyba 97.
No ale gówno, to beznadziejne.
To było tak,
I stwierdził, że kurwa, typ, który ma taką moc, próbowałby być zwykłym chłopem z farmy, co pracuje w gazecie. No ta jasne, głupi komputer.
to było, wiesz to był piąty albo szósty numer miesięcznika Superman, po tym jak Byrne to
<laughs>
Tak.
Tak.
przejął i on zatrudnił taką kobietę, która się zajmowała komputerami, miała mu algorytm zrobić. I ten algorytm wykazał chyba 95% tego, że Superman to Clark Kent i Lex był absolutnie wkurwiony, że to jest kurwa niemożliwe, żeby taki chłop pracował poza jak zwykły człowiek, że Superman i on ją, ale...
Tak. Tak. No nie, że... Tak, bo z perspektywy Lexa, jak on by miał taką moc, to w życiu nie próbowałby być, wiesz, chłopem z farmy.
Tak. I ja pamiętam, że on ją chyba wywalił z pracy albo ją zamordował nawet, nie?
Coś takiego, tak, to był ten...
Coś takiego było.
No,
No.
Tak.
To jest 100% Lexowe, ale przede wszystkim, kurwa, nie możemy, ja nie wiem, czemu te filmy się boją tej umowności komiksowej.
Tak.
W komiksach to zawsze działało. Przecież mamy te Domino Mask, który, Green Lantern, Green Arrow, Robin, Nightwing.
Tak.
Przecież to wszyscy widzi, że to jest ten chłop, nie?
Tak.
Szczególnie Green Arrow, kurwa, z tą bródką <laughs> swoją i z tymi włosami ułożonymi.
Tak.
ale
No wiesz, no kurde,
Zawsze poznasz, nie? Ale tak samo Dick Grayson, ale Dick Grayson, kurwa, no widzi, że to jest Dick Grayson w tej masce.
ale nawet Batman, masz chłopa, który używa super zaawansowanej technologii, która kosztuje ogromne pieniądze, jakieś zaawansowane samochody, jakieś nie wiadomo co i jakby nie mówię, że to od razu jest Bruce Wayne, ale powiedzmy, że to na pewno zawężyłoby listę przynajmniej potencjalnych patronów. Nawet jeżeli byś nie wiedział, że to Bruce Wayne jest Batmanem, to byś od razu przynajmniej szybko założył, kto finansuje Batmana. To byś <laughs> bardzo szybko był w stanie tego dojść. Ale no to jest umowność.
Tak, jak Diego napisał, ej, ale żaden detektyw by tego nie odkrył pokroju Gordona? To jest pytanie. No właśnie o to chodzi, że to jest bez sensu, żeby odkrył. Oczywiście, żeby każdy kurwa odkrył detektyw coś takiego, ale to ma być umowne, nie? Że oni po prostu nie widzą tego.
znaczy było kilka komiksów, pamiętam, które romansowały z ideą, że tak naprawdę wszyscy wiedzą.
Tak, że Gordon wie od początku na przykład. No.
Tak, wiesz, i to różni złoczyńcy w różnym czasie przyznawali się, że w sumie to zawsze wiedziałem, że to Bruce Wayne, nie? Riddler pamiętam, że wiedział, Pingwin w jakimś jednym komiksie wiedział, Były romanse dookoła tego. Ale jeszcze wrócę do Supermana. Jakby nie musisz rezygnować z realizmu. Superman jest super szybki i lata wysoko na niebie. Po prostu zrób fabułę tak, że nigdy nie można go sfotografować z bliska.
Ale to, co było w komiksach, że on szybko rusza głową i on zawsze jest rozmazany, nie? Przecież to było, że mu nie można było zdjęcia zrobić.
<laughs> Tak.
Przecież było, że Jimmy mu próbował zdjęcie zrobić w jakichś komiksach i zawsze było rozmazane, bo po prostu...
No, więc...
<laughs>
Jak Vigilante w tym, tylko że super szybko w
<laughs>
Tak.
Peacemakerze. No, więc ja tylko tak na końcu mówię, no nie bawmy się w takie rzeczy, po co? Po co?
No. Ej, ale z drugiej strony też hipnotyzujące okulary <laughs> to komiksowo jest cool motyw.
To jest no Silver Age, nie?
Tak, totalnie.
Jakby ewidentnie.
Mi się to trochę gryzie z ideą Supermana, który chce komuś namieszać w głowie, żeby ukryć swoją tożsamość.
No to tak.
No i wiesz, ja to wciąż wolę hipnotyzujące okulary, niż gdyby sobie deformował twarz lekko, sobie przesunę szczękę i mnie nikt nie pozna w tym momencie.
No nie, tego też bym nie chciał.
<laughs> Jakby Superman z taką żuchłą, nie? Się zmienia.
<laughs> Nie, on po prostu ma
Tak, on...
<laughs>
super siłę i trach! Sobie po prostu <laughs> przesuwał sobie.
Cześć, to był tylko krótki wycinek ze znacznie dłuższego nagrania na żywo, które też pewnie chcielibyście zobaczyć w całości. A jeśli podoba wam się to, co tutaj robimy na kanale, zasubskrybujcie. Mamy też Patronite, na którym znajdziecie dodatkowe materiały.